Nie tak dawno rozmawialiśmy na, w, jednych, w jednym z zespołów rządowych o tym, co zrobić z przypadkami, gdy ktoś w internecie podaje przepis na samobójstwo. Samo podżeganie kogoś, czy ułatwianie mu popełnienia sam-, czy pomoc w popełnieniu samobójstwa jest przestępstwem. Ale przecież kiedy publikujemy to na stronie, to nikomu konkretnemu takich porad nie udzielamy. I okazuje się, że prawo jest tu bezradne. Zastanawiamy się, co z tym zrobić, dlatego że jest bardzo dużo stron, wystarczy sprawdzić to w wyszukiwarce, na któr-, które moim zdaniem zachęcają wręcz do popełniania samobójstw, które podają porady, jak to zrobić. Tworzą się grupy osób, które myślą o samobójstwie i był już przypadek na Śląsku, w Gliwicach, gdy kilka dziewczynek umówiło się na zbiorowe samobójstwo i na zbiorowy skok z dachu jednego z wieżowców. Tu mamy dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest zmiana prawa. Druga rzecz to jest to, żebyśmy nauczyli się wyłapywać moment, kiedy nasze dziecko ma kryzys. Bo dziecko, które szuka takich stron, to jest dziecko w kryzysie. I my, rodzice, musimy wyłapać ten moment. Nie po to, żebyśmy tylko ścigali osoby, które takie głupie informacje zamieszczają, ale również po to, żeby nasze dziecko nie czuło potrzeby popełnienia samobójstwa. I wreszcie jeszcze jeden bardzo ważny element. Jeżeli spotykamy się w internecie z informacją, że ktoś myśli o samobójstwie, że ktoś na czacie, w komunikatorze daje nam taki komunikat, chce popełnić samobójstwo, musimy na to zareagować. Internauci już wiele żyć w tym kraju uratowali szybką reakcją. Nigdy nie wiemy, czy ta osoba żartuje, czy mówi poważnie. Lepiej przyjmijmy, że mówi poważnie, bo lepiej, żeby policja pojechała na darmo, niż żeby kiedyś gdzieś nie dojechała.